Cześć, jestem Michał. Dziś otwarcie sklepu Beskid, stolarka budowlana. Oferujemy szeroki asortyment od podłóg, drzwi, poprzez okna.
Drzwi wewnętrzne, które możemy się tutaj pochwalić, są robione również pod wymiar każdego klienta. Każdy klient znajdzie u nas na pewno to coś.
Mimo że jesteśmy nowym sklepem na rynku, oferujemy wiele lat doświadczenia. Można zobaczyć, porównać kolory. Mówimy tak o oknach, o podłogach, o drzwiach, nawet o listwach.
Podłogi drewniane bardzo mało znanych firm typu Maderas, które tak samo są produkowane stricte wyłącznie pod każdego klienta, który sobie zażyczy wzór, kolorystykę. Może to u nas zostać zrealizowane.
Oferujemy profesjonalny montaż, profesjonalny pomiar, jak i profesjonalną obsługę klienta.
Zapraszamy do naszego salonu codziennie od poniedziałku do piątku od 9 do 17, w sobotę od 9 do 13 i co jest ważne, jeżeli komuś nie odpowiadają godziny, jesteśmy elastyczni i dostępni pod każdym telefonem. Jeżeli ktoś chce przyjść przed godziną 9 lub po godzinie 17, wystarczy umówić się z nami, na pewno ktoś od nas podjedzie i obsłużymy klienta tutaj na miejscu.